Pojazd, który otrzymaliśmy dzięki uprzejmości pana prezydenta, jest pojazd marki Ford. Jest spersonalizowany, przygotowany w konsultacji z nami po, po wielu spotkaniach z wykonawcą. Taki, o którym zawsze marzyliśmy. Jest to przeskok o, po prostu o epokę dla Straży Miejskiej. Pojazd wyposażony jest oczywiście w wszelką sygnalizację dla, przewidzianą dla pojazdu uprzywilejowanego, sygnalizację świetlną, dźwiękową, ale co dla nas jest bardzo istotne, może zabrać na swój pokład pięć osób z załogi oraz ma, posiada przedział przewidziany dla osób zatrzymanych, przewożonych do Izby Wytrzeźwień, czy po ujawnieniu przestępstwa czy wykroczenia na policję. Dzięki temu będziemy mogli pewniej, bezpieczniej oraz szybko wykonywać naszą pracę. Mamy teraz na wyposażeniu już urządzenie do badania stężenia alkoholu w wydychanym powietrzu, co znacznie przyspiesza naszą pracę i nie angażuje innych służb, takich jak policja, które musiały przyjeżdżać i badać nam osoby zatrzymane.
Wrażenia?
E, Problemem jest to światło. E, Mam nadzieję, że ono jest możliwość wyłączenia, dlatego że jak na przesłuchaniu się czuję. E, No i powiem, że e, osoby dwa i pół metra to będą koszykarze naszego Zastalu.
O, ja bym tutaj nie wszedł. Ja bym tu nie wszedł.
E, To nie jest dla nich pojazd. Oni raczej muszą jeździć autobusami. Natomiast tak pozostale mam nadzieję, że
I oby nie jeździli tym pojazdem, prawda?
oby nie jeździli, chyba że po zwycięstwie w Mistrzostwie Polski. Natomiast e, no, prewencyjnie na pewno będzie działać.